Przed wyjściem z drogowskazu Warden przede wszystkim najpierw informuje strażników, że wyprowadza Asukę wraz z K na zewnątrz. No i wtedy oddają Asuce broń. No, oczywiście niechętnie, bo później przechodzą przez drogowskaz, który Esau stawił tuż przed katakumby, to znaczy na najbliższe miejsce przed katakumbami. No i przychodzą. Warden ma przy sobie oczywiście to wyposażenie standardowe oraz, tak jak w ogłoszeniu, hełm zamknięty płytowy. Ale trymorowy oczywiście.
Asuka szła na samym tyle, przepuszczałem przed sobą radnych. No, po otrzymaniu broni e, chwyciła łuk, zamieściła go na panelu na plecach, po czym przykryła panel tarczą, która tworzy jego zewnętrzną jakby część. Chwyciła swój miecz w rękę, ten jednoręczny, i popatrzyła na niego takim wzrokiem, jakby się bardzo stęskniła za nim, jakby jej ulżyło chwilowo, nie? Oczywiście miecz dwuręczny na razie nie posiadam, ponieważ zaginął dawno temu.
Kaja tylko sprawdziła, czy ma kostur i sztylet, który otrzymała po walce z Mordremotem. No i ruszyła za Wardenem i Asuką.
Bezproblemowo udało wam się przejść przez drogowskaz, to nie było żadnych problemów. Dotarliście pod, w zasadzie pod ruiny dawnego Askalonu, gdzie generalnie Asuka wiedział, w jaki sposób was poprowadzić do wejścia, które miało prowadzić do grobowca, do którego chciał się dostać. Chciała się dostać. Że całą drogę bez problemu przebyliście. Gdzieniegdzie mogliście dostrzec, jak uciekają przed wami jakieś dzikie moa, ewentualnie inne dzikie zwierzęta, ale nic was nie atakowało. Dotarliście do miejsca, gdzie widzieliście wejście jakby do jaskini wewnątrz góry.
Ja mogę stop? Ja jeszcze chciałem tylko dodać, że od momentu wyjścia z drogowskazu podczas tej całej drogi Asuka była taka troszkę przygnębiona na początku, ale im bliżej, im bliżej po prostu katakumb, tym bardziej się jakby ożywiała. Czuła się, jakby szła na jakieś, na jakąś zabawę po prostu, coraz taka żywsza i coś czuła, jakby coś ją po prostu ciągnęło w odpowiednią po prostu, że tak powiem, szczelinę, w którą mają wejść.
W każdym razie właśnie dotarliście. Asuka mogła rozpoznać to miejsce, widzieć, że rzeczywiście to jest to wejście. Przy wejściu zobaczyliście dwójkę popielców. Jeden był ranny, oblepiony czymś blado-niebieskim, a nawet już różo- różowiejącym, a drugi miał odciętą nogę i rozpłatany brzuch. I widać, że już dogorywał po prostu. Ten pierwszy klęczał nad tym drugim.
Warden... Aha. Warden podchodzi do popielców oraz spogląda na jednego, to na drugiego. Spogląda na tego pierwszego oraz bada przypadkiem, czy to nie jest coś związanego z duchami albo z samą magią.
Bez problemu Warden, poza tym, że generalnie cały czas czujesz trochę aktywność swojej łzy, bo wiadomo, jesteś obok Asuki, która ma związek E, to dodatkowo bez problemu jesteś w stanie rozpoznać, że to jest ektoplazma po prostu już zastygająca.
Poglądam na Popielca. Wy pewnie z jaskini.
Hmm, tak, mieli, mieliśmy w planach splądrować to miejsce, ale nie udało nam się.
Opowiadaj, co się stało, odparł chłopak.
Jak każda taka historia, było nas pięciu, byliśmy uzbrojeni.
I?
Weszliśmy do wnętrza przez korytarz. O, pojedynczo się mieściliśmy. A potem dotarliśmy do jakiegoś grobowca, gdzie, gdzie po prostu zaczął się dym. Wyskoczyły duchy.
Możesz opisać, co się stało?
Zaatakowały nas duchy. Pieprzone duchy.
Ilu?
Nie wiem, nie byłem w stanie tego już policzyć. Spierdalałem stamtąd, gdzie pieprz rośnie.
Wielu? Wielu było ich, skoro spierdalałeś?
Wiesz, przynajmniej ósemka.
Ósemka. Rozumiem. Jakieś pułapki, cokolwiek?
Nie mam bladego pojęcia. Nie weszliśmy zbyt głęboko tego miejsca.
A ten twój kolega obok?
Dotarliśmy. Udało mi się go wy- wyciągnąć stamtąd. A pozostała trójka rozpierzchła się w swoją stronę. W zasadzie dwójka, bo trzeci zginął na miejscu.
To znaczy, że dalej są w jaskini, czy po prostu uciekli z niej?
Ciężko było, ciężko było mi ich um, zobaczyć. Jeżeli jest jakieś inne wyjście, to pewnie się wydostali. Albo zginęli gdzieś w innych miejscach tej jaskini. W każdym razie um, od grobowca prowadzą dwie odnogi. O, jeden pobiegł w jedną, drugi w drugą.
Posiadasz jakąś mapę, jakieś plany?
Generalnie Popielec mógł ci co najwyżej tylko i wyłącznie opisać, jak to mogło wyglądać. Co, co, co prawda na piasku pazurem zarysował, powiedzmy, schematycznie coś, co przypominało na początek korytarz, potem rozchodzący się w taką większą, okrągłą jakby komnatę i z tej komnaty były faktycznie narysowane dwie odnogi. I popukał w jedną i drugą odnogę, mówi, tam nie wiem, co się dzieje. A jeżeli chodzi o ten punkt centralny, ten, w którym, do którego dotarliśmy, to po lewej i po prawej stronie jest po cztery grobowce, więc podejrzewam, że to te duchy, które nas zaatakowały.
Warden no.
Jeszcze na te słowa Asuka mówi do radnego tak delikatnie: panie radny, to samo stało się z moim plutonem cztery lata temu. Weszliśmy w dziesięć osób, niby wszystko było spokojnie i w porządku, nagle ni stąd, ni zowąd. Dostałam w głowę, obudziłam się, cały mój pluton nie żył. Ja trzymałam się, krwawiłam, byłam ciężko ranna. Potem więcej nie pamiętam.
Będę mieć to na uwadze, odparł. Po czym spogląda jeszcze raz na Popielca. Ty, powiedz mi, z jakiego jesteś le...
Z krwawego.
Rozumiem. Przekaż dowódcy, żeby na razie zamknęli po prostu ten przesmyk. Żeby nikt tam nie...
Jasne. Gdybyście spotkali któregoś z nas jeszcze w jakimś, jakimś cudem byłby żywy, pomóżcie wyjść.
Zobaczymy, co da się zrobić.
A jeżeli nie będzie jak uratować, to po prostu humanitarnie dobijcie.
A tego tutaj też dobić? Spogląda na drugie.
Nie, jego uda mi się odciągnąć.
Dobrze.
Może nie będzie przydatny już na froncie, ale jako skraper na pewno jakąś robotę dostanie.
Jestem tego pewien. Potrzebujemy takich więcej ludzi, jak on.
Warknął wyraźnie, jakby mm, chciał coś powiedzieć, ale podejrzewam, że ból nie pozwolił mu na jakieś sensowne słowa. E, zrobił tylko takie ale to tyle, co mógł z siebie wydać. Jeżeli,
Spogląda jeszcze raz na Popielca i mówi. Może jeszcze jakieś porady?
jeżeli planujecie tam wejść, to jedyną poradą, jaką mogę wam dać, to uważajcie na siebie i to cholernie.
Czaję. No to nie będziemy ci zawracać już głowy. Zanieś swojego kumpla gdzieś bezpiecznie, niech się nim zajmą. Bo już nam tutaj
Popielec skinął głową. Widzicie, że jeszcze próbuje coś tam dłubać, żeby po prostu zatamować jakoś krwotoki ewentualne z, z ciała tego drugiego. No i pewnie za jakiś czas go po prostu zabierze, przetransportuje.
spogląda na Asukę. Prowadź za to.
Asuka mówi do Wardena, ja mogę wskazać wam drogę, ale jednak wolałabym na razie trzymać się z tyłu, ponieważ nadal jestem osłabiona i no będę na razie osłaniać tyły. Idziemy w tą stronę. I wskazała palcem.
Będziesz szła w środku, ja będę szła z tyłu, powiedział.
Okej.
Warden przeładowuje przede wszystkim Megidę, długotrwałą oraz na spokojnie prowadzi.
Asuka dobyła na razie łuku, z tego względu, że tak jak mówię, na razie dwuręcznego miecza nie było, brakowało jej, po prostu zginął dawno temu. Więc na razie posługiwała się tylko mieczem i tarczą, a to bardziej w obronie, więc na razie dobyła łuku, naciągnęła strzałę przebijającą.
Znaczy naciągnąłeś już cięciwę, czy po prostu uparłeś cały?
Nie, po prostu nałożyła strzałę, ale nie naciągała.
Okej, okej. Czyli rozumiem, drużyna ruszyła do środka. Prowadząc szedł Warden, za Wardenem podążała z opartą o cięciwie, na cięciwie strzałą Asuka, a za nią pilnując jej szła Kae. Szliście przez dosyć szeroki korytarz, bądź co bądź wydrążony w skale, który po chwili zwężał się. Na początek bez problemu zmieściłyby się trzy osoby obok siebie. Potem rzeczywiście zwężało się to do, do takiego miejsca, gdzie osób przeszłoby dwie. Po jakimś czasie podłoże zmieniło się w bardziej coś, co przypominało brukowanie niż po prostu zwykły piach. A korytarz znów zaczął się powoli rozszerzać, przechodząc właśnie w większą formę pomieszczenia, trochę zrujnowanego już, nadgryzionego zębem czasu. Mogliście faktycznie dostrzec po lewej i po prawej stronie od wejścia po cztery groby. W rogu pomieszczenia stała też skrzynia. Skrzynia, która widać było, że jest wiekowa, ale była też bogato zdobiona. I to w zasadzie tyle, co widzicie w tym pomieszczeniu.
Czy jest ciemno?
Na środku pomieszczenia leży jedna dopalająca się już po prostu pochodnia, widocznie rzucona w popłochu.
Są jeszcze inne pochodnie, takie typowo duchowe jak dla Askalonu.
Nie.
A czy Warden wyczuwa gdzieś tutaj obecność duchów, które się czają?
Generalnie twoja łza Dwayne cały czas wydaje z siebie aktywność. Poza tym możesz wyczuć, że faktycznie w tych lochach może, mogą czaić się duchy, tak? Ale na chwilę obecną nie widzisz żadnych dookoła duchów. No generalnie, generalnie jest tu aktywność duchowa po prostu wzbudzo- wzburzona, tak?
Warden łączy ze sobą obie dłonie, skupia swoją magię Oraz przymyka oczy na moment, żeby wykryć dokładniej, gdzie się znajduje esencja ektoplazmy magicznej.
Asuka podchodzi do, do radnego i delikatnie chwytając go za rękę prosi, by ten na razie nie tracił, że tak powiem, mocy na takie czary, ponieważ powodem, dla którego ten medalion może drgać, jest po prostu ona i jakby co ona da mu znać, gdyby ona coś wyczuła.
Warden i tak to robi. To jest dla niego zbyt mały, że tak powiem, wysiłek magiczny.
Co do kwestii ciebie, Warden, udało ci się wyczuć większe zbitki ektoplazmy właśnie w tych grobowcach.
Jak bardzo są one aktywne? W sensie, że jak przy podejściu one się uaktywnią?
Przy podejściu nie.
Przy interakcji z nimi.
Ale nie, nie, nie. Czujesz, że one są, one są aktywne magicznie, ale nie powinny się zaktywizować przy podejściu, ani przy dotknięciu nawet tej ektoplazmy.
A sama skrzynia?
Tu możliwe, że jest klucz w tej skrzyni, jeżeli chodzi o aktywizację tych, ale nie masz pewności.
No więc Asuka patrzy na radnego i na radną i pyta się, jak myślicie, czy powinniśmy zajrzeć do tej skrzyni.
Warden spogląda na K.
Nie ryzykowałabym. Mamy e, po cztery grobowce z każdej strony, czyli osiem. O ośmiu duchach wspominał Popielec.
Warden skinął głową.
Nigdzie ich tutaj nie widzę, więc...
Pytanie tylko, czy przyglądaliście się jeszcze tej skrzyni jakoś specjalnie, czy po prostu ominęliście ją grubym łukiem?
Znaczy Asuka się przed nią zatrzymała i tak spojrzała na nią z zaciekawieniem.
Jeżeli Asuka spojrzała się na skrzynię, no to mogła zobaczyć, że przy skrzyni na pewno ktoś dłubał przy zamku. Delikatnie wieko wygląda na uchylone, aczkolwiek nie jest skrzynia otwarta. W środku nie widać, czy coś jest.
Warden, Warden odparł. Lepiej tutaj nie profanować. Duchy to rozwściecze. Przejdźmy po prostu dalej.
Rozniesiła, roznieciła tylko w dłoni ogień, by rozświetlić bardziej pomieszczenie, żeby wiedzieć, gdzie iść, ewentualnie by ogień wskazał możliwe widoczne e, pułapki.
Pułapek nie było widać.
No więc Asuka posłuchała radnego i postanowiła, że jednak nie będzie ruszać tej skrzyni póki co, może w drodze powrotnej. Wtedy będą mieli krótszą drogę w razie gdyby trzeba było uciekać.
Pomiędzy wyjściami w zasadzie dwoma, nie licząc tego, którym weszliście do tego pomieszczenia, leżał popielec martwy, wyraźnie był czymś przebity w kilku miejscach, jakby dostał kilka razy z różnych miejsc włócznią.
Asuka podchodzi, przyklęka przy ciele, żeby bardziej się jemu przyjrzeć, zbić, po prostu spróbować ocenić trajektorię lotu tych włóczni.
Pchnięcia generalnie wychodziły z różnych stron. W rana, rany, które były zadane, były oblepione też ektoplazmą, więc na pewno była to sprawka po prostu. Nawet kilka cięć się znalazło, które pewnie były zadane jakimś ostrym narzędziem.
Czyli po ranach, które zauważyła, szczególnie po tych cięciach, stwierdziła, że musiał zginąć z przyczyn podczas walki i najprawdopodobniej w zwarciu, ponieważ rany były cięte, najprawdopodobniej zadane.
Warden spogląda na popielca i wiedział, co się święci.
Rozglądał się dookoła przez moment, ale głównie się skupiał na tym, żeby zostać zaatakowanym z zaskoczenia.
Po prostu nic nie dotykajmy. Popielcy przyszli tutaj splądrować katakumby, więc to też o czymś świadczy.
Profanacja. Duchy tego nienawidzą, jak już wspomniałem.
No, Asuka się zgadza, nie przyszliśmy tu w tym celu, przyszliśmy tu w celu zabicia tej, że tak powiem, e, silnej istoty duchowej.
To gdzie teraz?
Ja myślę, że moglibyśmy pójść ten korytarz w lewo.
Wyczuwasz tą istotę?
Nie, na razie nie wyczuwam tej istoty.
Hmm. Spoglądam na ten korytarz w lewo, ale się nie rusza jeszcze.
Korytarz i, i ten po lewej, i ten po prawej wyglądały niemal identycznie, nie dając po sobie znać, dokąd mogą prowadzić.
Asuka...
Ciężko, ciężko było też ocenić, ponieważ pęd powietrza był i z jednego, i z drugiego.
No więc Asuka podeszła do tego korytarzu po lewej, próbowała po śladach na posadzce wyczytać, który niedawno był używany. Na przykład po warstwie kurzu, która mogła się znajdować na ziemi, gdzie było przetarte.
I w jednym, i w drugim korytarzu znala- zobaczyła ślady łap popielczych, więc na pewno i w jeden, i w drugi korytarz popielcy wbiegli. Ale poza tym śladów użytkowań nie było. Chociaż przyglądając się, mogła też dostrzec, że poza tym, że groby wyglądają już na stare i zapomniane, to na niektórych um, widnieją po prostu jeszcze świeże kwiaty.
Warden spogląda na Asukę i na K. Jeśli przybyliśmy tutaj zabić właśnie tą potężną istotę, to musimy się liczyć z tym, że pozostałe duchy i tak wstaną, żeby pomścić właśnie poległego towarzysza.
No więc Asuka mówi, no więc chyba nie mamy większego wyjścia, jak po prostu spróbować zwiedzić oba korytarze, w końcu którymś gdzieś dojdziemy. A może się gdzieś te korytarze spotkają.
No na pewno nie możemy się rozdzielać.
Nie, nie, rozdzieli się. Ja bym proponowała pójść najpierw w lewo.
Zatem pójdziemy w lewo.
Słyszycie jeszcze tylko taki przeciągły pisk, trochę pomieszany z szeptem, takie odbijający się echem po prostu, jakby z obu tych korytarzy naraz. Z jednego trochę szybciej, z drugiego trochę wolniej, ale nie byliście na tyle przygotowani, żeby usłyszeć, z którego dobiegło to wcześniej.
No więc Asuka na to cofnęła się z powrotem biegiem na środek sali i w tym momencie naciągnęła łuk i ustawiła się w takim miejscu, by móc mieć oko jak i na lewy, tak i na prawy korytarz. Przygotowana do strzału.
Nie panikuj, spojrzał na Asukę. Spokojnie. Tak czy owak spotkamy tą istotę.
W momencie tego krzyku Warden, twoja łza też zadrżała mocniej, zaświeciła jaśniej, ale po chwili przygasła od razu.
Hmm, ciekawe.
Przygasła do takiego stanu, powiedzmy, przytłumionego, tak? Dalej była aktywna, ale nie w W takim mocnym sensie, tak?
Warden spojrzał na towarzyszy. Tak czy owak musimy iść dalej. Stojąc tutaj nic nie wskóra.
Uniosła jeszcze dłoń i pogładziła Cif po, po głowie, e, prosząc ją tak naprawdę, by dbała o jej plecy. To ruszajmy, nie ma na co czekać.
Warden powoli idzie do przodu, mówiąc Kaeli, żeby oświetlała dobrze drogę. No i patrzy również tak, żeby nie wcisnąć jakiejś płytki, która na przykład odstaje, albo nie wleźć w jakąś, nie wiem, linkę. Tak czy owak unika pułapek oraz uważa na to, żeby nie zostać zaatakowany z zaskoczenia.
Asuka rozluźniła cięciwę, dalej trzymając strzały, ale już opuściła prawą rękę, jakby łuk niosła w lewej ręce i palcem wskazującym i kciukiem przytrzymując na strzałę na pałąku, ale rozluźniła cięciwę i po prostu trzymała się, w, że tak powiem, w środku.
Ruszacie w takim razie w prawy czy w lewy korytarz jeszcze?
Tak jak powiedziała, w lewy.
Lew.
Czyli w lewy. Okej, szliście korytarzem, który był szeroki na, na spokojnie dwie osoby. I po dłuższej wędrówce, no dłuższej o tyle, o ile dłuższej niż ta, która doprowadziła was do tego. Dotarliście do pomieszczenia, gdzie było sześć kolumn. Pomieszczenie się rozwidlało. Tutaj Warden, yy, tak samo zresztą Asuka, czuliście aktywność duchową trochę mocniejszą.
Podeszła po kolei, podchodziła do tych y, filarów, próbowała znaleźć jakieś znaki, może runy, napisy.
Jeżeli chodzi o to, w pomieszczeniu było dosyć ciemno, ale na szczęście światło w zasadzie praktycznie nie tyle pochodni, co z kostura czy z dłoni K F rozświetliło wam pomieszczenie. Widzicie, że na środku pomiędzy tymi filarami jest coś w rodzaju tablicy, na której jest coś napisane. I w momencie, kiedy weszliście do pomieszczenia, to pomieszczenie jakby zasunęło się wielkim po prostu głazem, zamykając was w nim. Na filarach widzicie wygrawerowane pomniki, wygrawerowane, wyryte w zasadzie wewnątrz filaru. I to na...
Asuko, czy ty w ogóle sobie coś przypominasz z poprzedniego wejścia tutaj?
No, z ostatnich czterech lat to pamiętam tylko urywki. Pamiętam, że leżałam na ziemi. Pamiętałam ten głos i to, że chwyciłam ten miecz wtedy. I od tamtej pory moja po prostu pamięć szwankowała. Budziłam się w różnych miejscach, nie pamiętając nic.
Czyli samych katakumb nie pamiętasz do końca.
E, przed tak, ale potem już nie. Czy te pomniki da się jakoś przesuwać?
Nie, ale widzisz, że widzicie, że przy pomnikach są um, dźwignie.
To Warden spogląda na pomnik Dwayny oraz tak również spogląda na amulet Dwayny.
W tym momencie Asuka złapała się za głowę i powiedziała, że, że właśnie przypomniało jej się te, te grobowce, które widzieliśmy wcześniej. Coś tam miało miejsce, coś tam się wydarzyło. Nie pamięta co, pamięta tylko krzyki, jakieś piski, wrzaski i, i przypomniała sobie wyraźnie te właśnie grobowce, które widzieli w sali wcześniej.
Coś jeszcze pamiętasz? Spogląda na Asukę.
No, przypomniała sobie, że, że tą skrzynię, na którą tak ciekawie się wcześniej patrzyła, coś miała się takie przeczucie, że coś z tą skrzynią i przypomniała sobie, że któryś z jej plutonów właśnie e, Otworzył, ruszył tą skrzynię i najprawdopodobniej to było przyczyną rzezi.
Poza tym profanacja. Warden spogląda na tą kapliczkę z wizerunkiem Dwayne oraz spogląda również na medalion. Czy nie wiem, jest tutaj jakaś pozostała boska ingerencja poświęcona?
Nie, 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 nie wyczuwasz żadnej ingerencji boskiej, żadnego poświęcenia przez bogów. Tak samo zresztą Asuka też tego nie wyczuwasz. To są normalnie, prawdopodobnie po prostu wyryte w tych filarach pomniki w ramach po prostu oddania czci zwyczajnie, tak? Pomiędzy tymi pomnikami też, tak jak mówię, widzicie jeszcze tablicę, na której zapewne coś jest napisane, przez chwilę wam tylko mignęło jak karta.
No więc Asuka poprosiła e, radną, czy mogłaby po prostu poświecić delikatnie jakąś magią ognia czy czymś, żeby mogła po prostu spróbować przeczytać, co jest na tych tabliczkach.
Spojrzę na Kaę, przeczytaj, ale nie głośno.
To ja to po prostu oświe- oświetlę. Wy to przeczytajcie pod nosem.
No i co widzimy?
No i podeszło.
Nie na głos.
Czyli czytacie to po prostu mm, tylko i wyłącznie dla siebie, tak jakby? Nie, nie, nie
Tak.
Tak.
czytacie tego. Na pomniku, widzicie, znaczy na tym pomniku, na tej um, plakietce widzicie napis. Matka i syn spoglądali na jej dwa oblicza. Widzieli, jak ślepa dotknęła wojennej natury. Ten napis po prostu głosiła ta tablica pomiędzy, pomiędzy tymi wszystkimi filarami. Ona była na lekkim jakby podwyższeniu postawiona, ta tablica.
Warden spogląda na resztę. Tutaj mamy odpowiedź. Matka i syn. Dwayna, Krent, Lessa, Kormir, a później Bal.
Czyli trzeba to ustawić zgodnie z, z tą treścią.
Tak, mi się wydaje, że to jest enumeratywne pokazanie dobrej e, komplikacji tych dźwigni.
Też tak myślę.
Zatem zróbmy to tak, jak trzeba. No i Warden, tak jak powiedział, tak ustawia właśnie dźwignię zgodnie z tym planem oraz enumeratywną kolejnością, jaka została podana na tablicy.
Okej, czyli pierwszą pociągasz jaką dźwignię, Warden?
Dwayne.
I widzisz, jak na pomniku Dwayny, dookoła niej, jak są pochodnie, zaświeciły się jaśniej. W zasadzie dopiero zapaliły się wręcz. Czujesz, że twój medalion w tym momencie wyczuł ingerencję duchów, ale na pewno nie ma dookoła żadnych dusz. W tym momencie pociągasz za dźwignię Grenta, tak?
Tak.
I to samo. Pochodnie zajaśniały, twój medalion wyczuł, wyczuł ingerencję duchów. Tak samo zresztą Asuka, ty też wyczuwasz, bo ze względu na związek. Ale nie ma dusz dookoła. Więc prawdopodobnie sam blask pochodni, możecie, możecie się domyślać już, jest związany z...
Lessa.
Pociągasz za dźwignię lysy, jest ten sam efekt.
Kormir.
Mhm, to samo.
I Baltazar.
Baltazar, to samo.
Czy co się dzieje?
Nie, jeszcze się nic nie dzieje.
Pociągnęliśmy pięć, została chyba ostatnia.
Tak, zostało ostatnie. Ale nie ma jej w tekście, dlatego Warden się rozgląda, czy coś się innego dzieje.
Nic. Cisza.
Pięć, pięć posągów dookoła, jak miały pochodnie, tak te pochodnie płoną.
No więc Asuka ryzykuje, podchodzi, ciągnie za szóstą.
Mhm. Czy ktoś próbuje wstrzymać Asukę?
Mm, Warden próbuje.
Mhm. Udało ci się wstrzymać rękę Asuki, zanim chwyciła za e, dźwignię. E, no i widzisz po prostu no, zwykłą kapliczkę meandru. Nie czujesz od niej żadnej magicznej energii. Jest identyczna jak wszystkie kapliczki tych bóstw.
No, no to Warden sam pociągnie za dźwignię, wiedząc, że jest dosyć złączona z tym miejscem i mogłaby jakoś zaingerować w obecność duchów.
Zapłonęły pochodnie dookoła Melandru i w tym momencie słyszycie odgłos szurnięcia, przesuwania się jakichś mechanizmów i otworzyła wam się droga wyjścia. Ta, którą weszliście zresztą.
Widzimy jakieś inne wejście, wyjście?
Nie, nic.
To ja proponuję, żeby wrócić tą drogą, którą przyszliśmy.
I pójdziemy prawym korytarzem. Odparł.
Pójdziemy w prawym korytarzem, tak. Po drodze Asuka jeszcze mówi, tylko pamiętajcie, żeby nie dotykać tej skrzyni.
Oczywiście, to idą.
W momencie, kiedy wychodziliście, bo wychodzicie tą samą drogą, którą weszliście, zobaczyliście jedną małą, nietypową zmianę, a mianowicie po lewej stronie, jak teraz wychodzicie, czyli po waszej prawej, jak wchodziliście, teraz lewa, e, otworzyło się bardzo wąskie przejście. Czujecie z niego wiatr, delikatny powiew.
No więc Asuka mówi, może najpierw pójdźmy tym prawym korytarzem, może tam też będzie jakaś łamigłówka i jeszcze jedno przejście się otworzy, czy coś w tym stylu. Na razie to małe przejście zostało.
Spojrzał na Kaę. Puść tam Cif i niech rozejrzy się pokój.
Zobaczymy, ale nie jestem przekonana. Asuka, przypominasz sobie chociaż takie przejście? Coś ci świta w głowie?
A Asuka skupia się i próbuje sobie coś przypomnieć w tym momencie. Nic.
Ten korytarzyk, coś widzimy w jego wnętrzu? Jak on wygląda?
Jest wyraźnie jakby był wydrążony po prostu, no, no po prostu wydrążony korytarz, który miał pewnie być później dopracowany, żeby był przejściem, a na chwilę to obecną to jest po prostu zwykły, zwykły wydrążony korytarz. Taki wąski dla jednego pracownika, żeby po prostu jedna osoba mogła pracować.
Hmm.
Jak wiesz, w kopalni na przykład nieraz zaczynasz kopal-, kopalniany korytarz szyb, no to na początek jest wąski, a potem dopiero go rozbudowują.
Asuka podchodzi kolejne to do tego wąskiego korytarzu, to do tego głównego prawego korytarzu, mając nadzieję, że coś poczuje.
Czy Kae, ty chciałaś, chciałaś tą Cif w końcu puścić? W tym?
Nie.
Nie, okej. Czyli wróciliście do tej mm, komnaty z grobowca, znów oświetlonej też przez Kae. No i do, te pochodnie, które już dopalały się, dopaliły się całkowicie, zgasły. Znowu widzicie po prostu te osiem grobowców upamiętniającymi zdecydowanie ładnych grobowców z upamiętniającymi nawet plakietami, ornamentami. No i możecie pójść w drugi korytarz w takim razie.
Coś się zmieniło w tej, w tym okrągłym, w takim wypadku pomieszczeniu. Jesteśmy w stanie coś dostrzec, nie wiem, że coś jest uruszone, czy nie wiem.
Nie, jest... Nic, nic się nie zmieniło. Skrzynia stoi jak stała, po prostu pochodnie przygasły. Dalej pomniki stoją, są tak samo, mają te plakiety, wiesz, gdzie wypisujesz, że o, zginął tak i tak, bo coś tam, coś tam. Nic więcej szczególnego w tym pomieszczeniu się nie zmieniło poza przygaśnięciem pochodni, które były na ziemi.
Wygląda na Kaę. Rozświetli nam bardziej tę drogę.
No i przejdziemy tym prawym korytarzem. Przy okazji będę mieć oko na duchy ewentualnie.
Spogląda, jak wysoko jest sufit, e, tak naprawdę, czy jest tam na tyle dużo przestrzeni nad ich głowami. Jeżeli, jeżeli tak,
Na, na tyle dużo przestrzeni nad ich głowami, żeby co?
żeby przywołać swojego przywołańca, zrobić glif, który pozwoliłby oświetlić drogę, ale także mógł zaatakować w razie niebezpieczeństwa, czyli elementala ognistego.
Chcesz elementala ognistego zrobić, tak?
Zgadza się, dlatego najpierw sprawdzę, czy jest na tyle dużo nad ich głowami w mm, przestrzeni, żeby mógł on frunąć przed nimi e, powyżej.
Warden spogląda na K. Co ty kombinujesz?
Chcesz, zobaczysz.
Jeżeli, jeżeli chodzi o to, to faktycznie wewnątrz tej, tego grobowca mogłabyś bez problemu przyzwać elementala i on by sobie na spokojnie mógł. Jeżeli chodzi o tunel, tu jest już trochę bardziej komplikacja, ponieważ ten tunel nie jest aż tak wysoki, ale no, możesz spróbować przyzwać tego elementala. Może uda mu się jakoś przecisnąć po prostu przez ten tunel.
Warden spogląda na K. Nie, powiedz, co ty kombinujesz.
Nic, chcę przywołać elementala, który oświetli nam drogę. Ale też jeżeli napotka coś niebezpiecznego, no to też w tym momencie będziemy wiedzieć, że coś się dzieje.
Skąd możemy wiedzieć, że twoje przywołanie nie, przypadkiem nie przywoła nam tutaj?
To tak samo jakbyśmy tam weszli, to tak samo możemy ich przywołać.
Używając czaru bojowego K M możemy ich tak naprawdę prowokować do ataku na nas.
Jak wolisz.
Najpierw pójdźmy tym prawym korytarzem i później zobaczymy, co dalej.
Czy w tym korytarzu, w który chcemy wejść, jest ciemno ogólnie?
Tak.
To w takim wypadku um, ja idę przodem, wy idziecie za mną, skoro elemental ci nie pasuje.
Wolę nie ryzykować, odparł, ale ja pójdę do przodu.
Asuka ma pomysł. Poprosiła, czy Kae mogłaby wytworzyć trochę ognia na swojej dłoni.
To nie jest żaden problem. Łącząc się ze swoim żywiołem, jak najbardziej e, pozwoliła mu rozbłysnąć na jej ręce.
No więc Asuka wyciągnęła troszkę bandaża, którego miała za wewnętrznej stronie uda, schowanego za zbroją jak zawsze. Owinęła nim końcówkę strzały, po czym podpaliła od ognia, który Kae wytworzyła. Po czym stanęła przed wejściem do tego szerszego korytarza, wymierzyła i strzeliła prosto.
Strzała pofrunęła. Widzicie, jak wbiła się gdzieś dalej w korytarzu, ale przez chwilę jak przelatywała, widzieliście, że ta odnoga się jeszcze rozdziela.
I Asuka mówi, czyli już coś wiemy. Czyli jakby ta strzała biła się na ścianie między tymi dwoma odnogami, tak?
Nie, wbiła się po prostu dalej, bo jest po prostu jedna ścieżka, która idzie cały czas prosto, a druga odbija się w prawo.
Nie wiem, czy chcemy się rozdzielać. Zrobiliśmy przede wszystkim tą zagadkę, która była w tej kaplicy z dźwigniami oraz z awatarami bogów i nie jestem pewien, czy powinniśmy jeszcze bardziej się komplikować w te głębiny.
Czyli chcesz wrócić do szczeliny.
Tak, do szczeliny.
Jak na razie to jest jedyna pewna droga, która się nam otworzyła.
Asuka rzuciła pomysł, że owszem, moglibyśmy pójść do tej strzeliny, ale wtedy nigdy nie wiemy, co będzie za nami. Że najchętniej to najpierw zeksplorowałaby te korytarze, upewniła się, że nic tutaj nie ma, a wtedy iść drogą, która jak najbardziej, jak ewidentnie się przed nimi otworzyła.
Jeżeli coś się
Spojrzał,
I s- dokładnie.
otwiera, to też się coś zamyka.
spojrzał się na Asukę. A skąd wiesz, że wyjdziemy akurat tym wyjściem? Co weszło? Możemy znaleźć jakieś inne wyjście. Sam przecież Popielec mówił, że mogli znaleźć jego towarzysze jakieś wyjście inne.
No więc Asuka po chwili namysłu stwierdziła, no w sumie skoro oni tędy przechodzili i tam mieli krwawą jatkę, to mniej więcej domyślamy się, co tam może by się znajdować, więc może faktycznie powinniśmy pójść w tą szczelinę, która się przed nami.
Wątpię, żeby popielcy byli aż tak inteligentni, żeby rozwiązać tą zagadkę. Więc jeżeli by tam dotarli, to automatycznie zostaliby tam zamknięci.
To też druga sprawa.
Więc na pewno w tamtej, w tamtym kierunku się nie udali.
Wiesz co, Kae, możemy zrobić tak, że przepuścisz elementala, ale przez tą szczelinę i z dala od grobowców. Tak będzie najbezpieczniej.
Możemy tak zrobić.
Słyszycie tylko z korytarzy takie niesiące się, niosące się e.
Warden spogląda na korytarz. Cicho tam. Idziemy dalej.
Czyli wracamy do szczeliny.
Jakby w odpowiedzi na krzyk Wardena.
I kto tu podjudza duchy?